Kolor czarny jest kolorem wyjątkowym, w zasadzie nawet nie kolorem, a odcieniem. Klasyczny, elegancki, pasujący do wszystkiego. Tak jak czarny kolor do tego Tripla 1050, jak czarne ciuchy motocyklowe czy czarna szyba do kasku. Nas w czerni, jeżeli chodzi o jazdę na motocyklu, interesują dwie rzeczy. Po pierwsze, ciuchy motocyklowe, motocykle czarne wyglądają zajebiście. Po drugie, do czarnego grzeje.
No i tu się mylisz, grucha.
I tutaj powstaje pytanie, czy rzeczywiście do czarnego grzeje?
Nie wiem, choć się domyślam.
Odpowiedź brzmi tak, bo fizyki oszukać się nie da, ale można lekko nagiąć jej prawa i to właśnie robi technologia TFL, która zastosowana jest w tej właśnie kurtce, na temat której będzie dzisiejsza recenzja. Także dość już tego przydługawego wstępu, przechodzimy do recenzji Shimy Shadow TFL, w której jeździłem w zeszłym sezonie oraz w obecnym i troszkę już o niej mogę opowiedzieć. Co to jest za kurtka i za co ją tak lubię? Jest to kurtka stonowana o kroju klasycznym. Jeżeli do zestawu dorzucimy sobie na przykład takie trzewiki, kierpce, trampki, jakkolwiek nazwać ten rodzaj buta, jak Shima Blake, które mam na nogach, jeansowe spodnie, tutaj akurat Shima Giro i rękawice z tej samej serii co kurtka, czyli Shadow TFL, które również bardzo polecam, jestem z nich mega zadowolony. No to mamy zestaw, który obskoczy większość szosowych motocykli, od klasyków przez cafe racery, przez cruisery, aż po nakedy czy też sporty. Taki klasyczny zestaw zawsze będzie wyglądał dobrze. A że jeżdżę kilkoma rodzajami motocykli, zawsze mogę sobie w tej kurtce jeździć i wiem, że będzie w takim zestawie pasować. Ale nie będziemy tutaj mówić więcej o modzie, a bardziej o właściwościach. Jest to kurtka długosezonowa, w której obskoczymy większość temperatur, w których jeździ 90% polskich motocyklistów, czyli gdzieś tak od 14 stopni pod 30. Dlaczego? Jakie mamy tutaj zastosowane rozwiązania? Po pierwsze stretch, który pełni dwie funkcje. Stretch, który mamy po obu stronach na rękawach. Po pierwsze, w temperaturach powyżej 20 paru stopni spełnia w pewnym zakresie funkcję wentylacji, chociaż do samej wentylacji przejdziemy zaraz, ale co warto wspomnieć, jeżeli już jesteśmy przy tym stretchu, bardzo zwiększa komfort jazdy, ponieważ na zgięciach kurtka nas nie ciśnie, na zgięciach rąk nie uwiera, nie ciśnie, gdzieś tam się nam te ręce nie ocierają. Bardzo wygodne rozwiązanie. Czasem w przypadku kurtek z grubej skóry na rękawach, no niestety cisną. Tutaj nie ma tego problemu, więc jak najbardziej tutaj plus dla Shimy. Po drugie, bardzo duża możliwość wentylacji, jak na kurtkę o kroju jednak klasycznym, ponieważ mamy tutaj panele wentylacyjne rozsuwane zamkiem dwustronnym na rękawach, panele na klatce piersiowej Panele po bokach kurtki w talii oraz duży panel meszowy za przednim zamkiem. Mamy tu podwójny zamek, więc jeżeli jest chłodno, jest te 15 stopni, zamykamy wszystkie wentylacje. No i mamy kurtkę klasyczną, w której jest nam dosyć ciepło, ale jeżeli jest naprawdę gorąco, rozpinamy wszystkie możliwe wentylacje, rozpinamy sobie zamek z przodu. Tutaj naprawdę spora ilość wiatru dociera. Z tyłu mamy otwór wentylacyjny, który wyciąga nam ciepłe powietrze, więc przewiew jest naprawdę spory. Dodatkowo, jeżeli mamy do tego dobre termo, w moim przypadku jest to Six, który bardzo polecam, bielizna termoaktywna chłodząca. Naprawdę możemy jeździć nawet w 30 stopniach, więc kurtka, jedna kurtka o kroju klasycznym i obskakujemy praktycznie cały sezon. No więc po długich bojach dotarliśmy do Polski. Pół godziny temu przejechaliśmy przez Chyżne. Jest zimno, ale nie jeszcze tragicznie. Pozamykałem sobie wszystkie klapy. Nie ma tragedii, mam samo termo pod spodem. Także kurtka daje radę. Troszkę trip zeszedł nas więcej niż miał zejść. Proszę bardzo, spryskiwacz. Można to zrobić na inny sposób. Jak nieraz to robią motocykliści, czyli w taki sposób, ale nie polecam, bo to bardzo mocno niszczy wizjer. Lepiej użyć takiego spryskiwacza, to kosztuje grosze. Co jeszcze sprawia, że w tej kurtce jeździło mi się naprawdę bardzo przyjemnie podczas upałów w zeszłym sezonie, bo jeździłem podczas fali upałów w 30 kilku stopniach. Jest to technologia TFL, czyli specjalny sposób wyprawiania, garbowania oraz impregnowania skóry, dzięki któremu kurtka zamiast pochłaniać promienie słoneczne, odbija je. Producent chwali się, że na powierzchni kurtki temperatura jest niższa o 20 stopni, a w środku o 12 w porównaniu do klasycznych kurtek motocyklowych skórzanych. No ja nie jeżdżę z termometrem, nie mierzyłem ani wewnątrz, ani na zewnątrz, nawet nie wiem, na ile taki pomiar byłby miarodajny, ale mogę powiedzieć Wam o moich odczuciach. I tutaj jest naprawdę nieźle. Miałem okazję jeździć w czarnych kurtkach klasycznych, bez tej technologii. No i w lecie każdy, kto jeździ w skórze, wie, że jest to udręka. Tutaj dzięki tej technologii jest zauważalnie chłodniej. Oczywiście nie zrobimy z tej kurtki lekkiej kurtki meszowej z pełnym przewiewem, ale dzięki temu, że mamy tutaj sporo wentylacji, a także rozpinany zamek, gdzie sobie jeszcze tej wentylacji więcej dokładamy oraz tą technologię TFL, nawet w wyższych temperaturach da się jeździć. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, tutaj również nie mam żadnych zastrzeżeń, nic się w tej kurtce nie urwało, zamki nie puściły, nic się nie rozpruło, nigdzie szwy nie uwierają. Tutaj duży plus dla Shimy. Zresztą Shima w ostatnich latach dba o to, by ich produkty były coraz wyższej jakości. No i to widać, jednocześnie zostając przy całkiem przystępnej cenie, jak na to, co produkty Shimy oferują. Jeżeli chodzi o ochronę, mamy protektory barków, mamy protektory łokci, ale też w cenie mamy również solidny protektor pleców, więc jak najbardziej na plus. A o co chodzi z tymi kamizelkami? No, w ramach ciekawostki chciałem Wam pokazać takie dwa rozwiązania również od Shimy. Dlatego, że kurtka ta, jak i wiele innych kurtek od Shimy, ma mocowania Evolink, czyli takie pętelki, którymi możemy dopiąć różnego rodzaju polarki czy kamizelki od Shimy. No i też mam tutaj dwa takie rozwiązania, czyli hydrocool, kamizelkę chłodzącą, którą moczymy w wodzie, potem przecieramy i chłodzi nas przez parę godzin, jeżeli jeździmy podczas ekstremalnych upałów. Miałem okazję testować tą kamizelkę i rzeczywiście sprawdza się rewelacyjnie. Jeżeli w tym roku będą znowu temperatury powyżej 30 kilku stopni, zdecydowanie będę w niej jeździł. Oraz kurtkę, kamizelkę Power Heat, czyli w drugą stronę kamizelkę grzejącą, którą podpinamy do powerbanka. Możemy sobie ustawiać stopnie grzania tej kamizelki, której jeszcze okazji testować nie miałem. Pewnie będę miał okazję testować ją pod koniec tego sezonu, natomiast opinie zbiera bardzo dobre. No i to byłoby już na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrybowania, do poddawania nam pomysłów na temat tego, co mamy przetestować. Do zobaczenia. Cześć!